Kochani, jest bardzo dużo szkodników, mszyc głównie, mączlików. Jak możemy ograniczyć ich ilość, zmieniając nawyki w uprawie, czyli w jaki sposób uprawa bliżej natury, zgodna z prawami natury, może pomóc naszym roślinom i wyeliminować nadmiar tychże szkodników. O tym będzie mowa w tym filmie. Myśląc o tych wszystkich szkodnikach, które atakują nasze rośliny, głównie mówię tutaj o mszyce, których to mszyc jest mnóstwo, mnóstwo w tym roku, to ważne jest, żebyśmy zrozumieli pewną rzecz, że rośliny, nasze warzywa, kwiaty, zioła, to są rośliny z perspektywy natury słabe, niepotrzebne. Gleba potrzebuje roślin silnych, które są w stanie ochronić ją przed zniszczeniem, głównie przed erozją, czyli przed niszczycielskim działaniem wody, głównie wiatru oraz słońca. I taki pomidor czy marchewka, która co jakiś czas rośnie w nagiej glebie, nie jest w stanie spełnić tego zadania ochronnego. I z tego powodu są to rośliny, które są, czy chciałyby, czy mogłyby być po prostu eliminowane. Więc tak na to spójrzmy. Jeżeli mamy naloty mszyc, to znaczy, że po prostu nasze rośliny są słabe, ale one z perspektywy procesów natury, procesów ewolucyjnych są po prostu roślinami niepotrzebnymi. Na nie szkoda czasu, szkoda energii gleby, szkoda jakiegokolwiek zaangażowania. Tylko to nam się podoba, jeżeli na jakiejś przestrzeni, na przykład w czystej, odchwaszczonej glebie, rośnie na przykład piękny kalafior albo kapusta co jakiś czas. To tylko ludziom się podoba, matce naturze na pewno nie. Co więc możemy poprawić? Przede wszystkim warto jest zrezygnować z monokultury. Monokultura to są większe połacie gleby porośnięte jednym rodzajem roślin, czyli na przykład mamy grządkę albo jakieś poletko samej kapusty, albo na przykład właśnie samych kalafiorów czy samych ogórków. To jest monokultura. To jest bardzo niedobre i to jest niespotykane w zasadzie w naturalnych warunkach. Możemy wprowadzić uprawy współrzędne, to znaczy na przykład uprawy pasowe, czyli jeden pas na przykład Jeden pas kapusty, dalej będzie pas na przykład cebuli, czyli uprawa pasowa. Alternatywą uprawy pasowej jest uprawa w kwadratach. To jest właśnie to, co my preferujemy na naszej działce, uprawa w kwadratach. Też może sytuację uratować sadzenie pojedynczych roślin w jakiejś grządce, czyli na przykład mamy grządkę kapust albo grządkę pomidorów i w tych grządkach sadzimy cebulę, czosnek, aksamitki, bazylię czy nasturcję. Z tego też powodu warto jest zostawiać samosiejki, czyli jeżeli na przykład jakieś rośliny same wysiały się w grządkach, kwiaty, zioła czy nie wiem, chociażby portulaka, to zostawmy po prostu te rośliny w grządce, one wprowadzają właśnie taką różnorodność w uprawie. Trzecim takim działaniem ratunkowym może być sadzenie starych odmian. Wbrew temu, co się sądzi, właśnie stare odmiany są odmianami bardziej wytrzymałymi i odpornymi na różnego rodzaju naloty czy zagrożenia, aniżeli te rośliny, które wysiewamy ze współczesnych nasion, chociażby z nasion F1. Jeżeli na przykład mamy dostęp lub mamy własne nasiona przekazywane z pokolenia na pokolenie, z tak zwanego XX wieku, im wcześniej, tym lepiej, to pielęgnujmy te nasiona i uprawiajmy jak najwięcej właśnie takich odmian starych i pozyskujmy również swoje nasiona. I te rośliny są naprawdę bardzo, bardzo wytrzymałe, co my również obserwujemy na naszej działce i wiemy też z relacji innych osób uprawiających ogródki czy działki według permakultury. Czwartą rzecz, którą możemy poprawić, to pozostawmy w niektórych miejscach na naszej działce chwasty, czyli na przykład jeżeli one wyrastają na ścieżkach albo w jakichś zakamarkach, nieraz nawet na grządce trafi się jakiś chwast, niech on po prostu tam sobie zostanie, bo to już jest jakiś element naturalny, a takich potrzebujemy dla naszych roślin. Piąta rzecz, którą możemy poprawić, to jest wykorzystanie czy wprowadzenie tak zwanej reguły ogrodów Franciszka. Mówił on o tym, że w każdym ogrodzie powinno być dzikie miejsce lub dzikie miejsca. I w tych miejscach Gleba podlega tym wszystkim naturalnym procesom, jest porośnięta gęsto przez takie rośliny, jakie ona lubi, a w tych miejscach żyją też różnego rodzaju zwierzęta, małe, większe, mniejsze, których my po prostu na działce potrzebujemy. Jeżeli wszystko wytniemy i nie będziemy mieć żadnych chwastów, żadnych dzikich miejsc, to nie będzie też zwierząt, a one wykonują dla nas ważne prace na działce. Jeżeli ich nie ma, to po prostu my te prace musimy wykonać. Czyli niech w tych miejscach dzikich natura rządzi. Chrońmy, to jest szósta rzecz, chrońmy glebę ściółką właśnie przed tym, żeby ona nie ulegała zniszczeniu, żeby nie wywiewał jej wiatr, żeby nie wymywała woda składników odżywczych, żeby gleba nie była poddana działaniu palącego słońca. To jest też bardzo ważne. Oszczędzamy też w ten sposób wodę i sprawiamy, że w grządkach jest o wiele, wiele mniej tak zwanych chwastów. Jeżeli mamy taką możliwość, to jest siódma zmiana, którą możemy wprowadzić, to sadźmy na działce drzewa starych odmian. To są drzewa wysokie, o dużych, bujnych, wysokich koronach. W takich drzewach mieszka mnóstwo pożytecznych zwierzątek, żyjątek, które pomogą właśnie pozbyć się tych szkodników, których my tak nie lubimy. Ósma zmiana polega na tym, żebyśmy przyciągnęli do naszego ogrodu jak najwięcej pożytecznych owadów, zwierząt, płazów, gadów, też i mikroorganizmów. Więc odpowiedni dobór roślin, stworzenie dla tych zwierząt mieszkań, żeby one mogły tam się ukryć, żeby mogły złożyć tam jaja, potem wylęgać się kolejne pokolenie, jest to bardzo, bardzo ważne. Jeżeli nie stworzymy takich miejsc na przykład dla biedronek albo dla ropuch, to ich po prostu nie będzie. I w związku z tym one nie zjedzą tych szkodników, które mogłyby zjeść. Jeżeli chodzi o mikroorganizmy, to dostarczajmy do gleby zróżnicowanej materii organicznej, żeby jak najwięcej tych mikroorganizmów mogło tam żyć. To samo dotyczy na przykład dżdżownic, które wykonują bardzo ważną pracę bezpośrednio w glebie, zamieniając ją w podłoże żyzne i wymarzone dla naszych roślin. Dziewiąta zmiana. Pozostawmy obumarłe rośliny na grządkach, tam gdzie rosły. Czyli jeżeli na przykład usuwamy jakiś chwast, rzućmy go tam, gdzie on wcześniej rósł. Jeżeli na przykład usuwamy jakiś plon z grządki, na przykład fasolę, a mamy całe Mamy całe rośliny, bo zebraliśmy strączki, a mamy całe rośliny fasoli. Potnijmy je i zostawmy na grządce. Tymczasowo będzie to ściółka, a z czasem zmieni się w bardzo bogatą, odżywczą glebę. Dziesiąta zmiana to jest rezygnacja z kosiarki. Wyobraźcie sobie, co się dzieje, jeżeli po prostu kosimy trawnik kosiarką. Wtedy te wszystkie żyjątka, które mają tam swoje domy, one po prostu również zostają razem z tą trawą przemielone i my czynimy po prostu taki trawnik z czasem martwym trawnikiem. Nie chcę nikogo zachęcać do tego, żeby używał sierpu albo kosy, prawda? Wystarczy zastosować koszenie pasowe, o czym też mówiliśmy w jednym z naszych filmów. Czyli jednego dnia kosimy jakiś areał, jakąś przestrzeń, a za kilka dni kolejną i dajemy możliwość tym wszystkim, temu całemu życiu, które tam właśnie ma miejsce w tej trawie, do przemieszczenia się. To jest bardzo ważne. Kochani, tych 10 zasad, tych 10 zmian możemy wdrożyć na naszej działce, a w zamian za to otrzymamy coraz silniejsze rośliny, które nie będą musiały być eliminowane przez te właśnie wszystkie szkodniki. Więc rośliny tak rosnące, w takich warunkach rosnące, tuż obok terenu na przykład dzikiego, będą zupełnie innymi roślinami, wytrzymałymi, silnymi, a takich chcemy. Po prostu one będą rosły w środowisku, które jest bliższe naturze, w którym zachodzą te naturalne procesy, takie jakie mają miejsce właśnie chociażby w lesie czy na łące. I oczywiście w lesie czy na łące też mogą się zdarzyć naloty mszyc, ale dzieje się to bardzo rzadko i widać jest wtedy jakiś wyższy cel natury, że tak się dzieje.